Chłopie, zaraz sroko nie zdziwił. Tu się, uważasz, wiesz, liczy intelekt, a nie sama siła.
Szczota to nie jest zwykły zawodnik.
Szczota? Nigdy nie słyszałem takiego imienia.
Nie po mianie należy oceniać wartość przeciwnika. Pan Szczota to waleczny rymarz, a sile jego ciosów dorównuje tylko celność ripost.
Dobra, zaczynajmy.
Aha, już trzęsiesz portkami jak wierzba liściami.
Mieliśmy się bić zgodnie z zasadami.
Tak? Co ci powiem, to ci powiem. Ale jedno to ci na pewno powiem, że nie przegadasz mnie, psie.
Masz słabe zaczepki, każdy to wie. Nie marnujmy czasu. Bijesz się czy nie?
Na bitkę nie powiem, przyjdzie jeszcze pora. Tymczasem z ciebie, siwy, wyłazi obora.
Twoja gęba ma kolor pomidora. Na twoim miejscu szukałbym znachora.
Poszukam, poszukam, nie ma wątpliwości, bo będzie znachor musiał poskładać ci kości.
Lepiej nie wywołuj mojej złości, bo jak skończymy, będziesz skamlał litości.
No, tam zara litości. No chyba ty. No, muszę przyznać, umiesz człowiekowi ładnie wygarnąć. Wygrałeś.
Nie będziemy walczyć?
A po co? Przecie mówię, że wygrałeś.
Wiedźmin zwycięski! Pokonał Szczotę jego własną bronią!
Przegadałeś mnie. Ale tylko dlatego, że jestem dzisiaj nie w formie. Inaczej bym cię zmiażdżył.
Ta, jasne.